Sprawa wyeliminowania z wystawy Muzeum II Wojny Światowej, z Gdańskiego Muzeum rodziny Ulmów, rotmistrza Pileckiego i ojca Maksymiliana Kolbe jest dosyć bulwersująca i nawet powiedziałbym skandaliczna, ale niestety jest to fragment większej całości, którą nazwałbym takim dążeniem czy tendencją do wprowadzania pewnej pustki aksjologicznej w polskie życie publiczne. Wiem, że to mocno brzmi, ale jestem przekonany co do tej obserwacji. Co do muzeum, wracając do tej sprawy, wydaje mi się, że sprawa nieuwzględnienia w tej wystawie ojca Kolbe i rotmistrza Pileckiego jest bardzo bulwersująca. Nawet jeśli pierwotny zamysł tej wystawy nie zakładał obecności tych postaci, to tłumaczenie obecnego kierownictwa, że to jest ingerowanie w pewien zamysł, tak jakby ingerować w zamysł scenariusza Wajdy czy Zanussiego, jest bałamutny, demagogiczny i nieprawdziwy, ponieważ historia nie jest dowolnym zbitkiem faktów, tylko pewną uporządkowaną, może nieuporządkowaną, ale jednak pewną całością, w której nie można, że tak powiem, gmerać w myśl zamysłu artystycznego, że ty masz taki, ja mam taki. I wówczas dochodzimy do pewnego chaosu, pomijania rzeczy, faktów, wydarzeń, postaci, które są istotne dla wszystkich, niezależnie od wiary i światopoglądu. Myślę, że ojciec Kolbe i rotmistrz Pilecki należą do takich postaci, niezależnie od tego, czy ktoś jest, w cudzysłowie mówiąc, wyznawcą PiS-u, Platformy czy jakiejkolwiek innej partii. Co do obecności rodziny Ulmów, trudno się upierać, ponieważ ta rodzina stała się głośna w Polsce dosyć stosunkowo później niż Pilecki i Kolbe. Niemniej ten musi zdumiewać upór, z jakim obecne kierownictwo nie chce zauważyć pewnego społecznego wzburzenia, żeby te osoby i te postacie znalazły się w muzeum. Powiedziałem, że to jest fragment większej całości, ponieważ podobnego trendu, takiego wyjaławiania przestrzeni publicznej z kwestii wartości, tożsamości, tego, czym żyjemy, skąd przychodzimy i kim jesteśmy, upatruję w decyzji minister nauki i edukacji, ponieważ ograniczenie lekcji religii do jednej godziny, próba niewliczania średniej do średniej ocen, próby tworzenia różnych grup międzyklasowych, no jest pokazaniem, że w istocie religia nie jest przestrzenią ważną. Chcę zwrócić uwagę, że to nie tylko Kościół katolicki protestuje, protestują wszystkie kościoły zrzeszone w Polskiej Radzie Ekumenicznej. I to powinno przemówić do rozsądku władzom, które próbują wszczepiać, a raczej nie zaszczepiać młodemu pokoleniu żadnych wartości, żadnego systemu odniesień, z którym oczywiście można dyskutować, można dialogować i można dyskutować, natomiast nie można wymazywać chrześcijaństwa z publicznej przestrzeni, bo to rujnuje tę przestrzeń nie tylko religijnie, ale również duchowo, kulturalnie, tożsamościowo. Myślę również, że pomysły, żeby redukować, żeby eliminować takiego poety jak Jarosław Marek Rymkiewicz z kanonu lektur jest <laughs> czymś już wręcz śmiesznym, ponieważ więcej mówi o pomysłodawcach takiego zabiegu, a nie o Jarosławie Marku Rymkiewiczu, który się kojarzy niektórym z poparciem dla Prawa i Sprawiedliwości, ale to jest takie przedziwne myślenie, które w związku z tym, że mi się źle kojarzy politycznie, to eliminuje poetę. Eliminuje poetę w tym wypadku jednego z najwybitniejszych twórców powojennych, którego zasługi są nie do przecenienia, niezależnie od, jak mówię, wiar, światopoglądów i wrażliwości. Więc ta przestrzeń publiczna jest rzeczywiście zagrożona i to przez osoby, które powinny być odpowiedzialne za przekaz, za tożsamość, za wartości, za historię. I ja osobiście jestem tym zaniepokojony. Tym bardziej, że nie słyszę jakichś głosów autorytetów, które by bardzo mocno przeciwko temu protestowały. W związku z tym myślę, że czas najwyższy, żeby się obudzić, ponieważ inaczej to anihilowanie, eliminowanie z przestrzeni publicznej kwestii związanych z wartościami, z historią, z tożsamością jest bardzo niedobra. Niezależnie, podkreślam, od tego, w co kto wierzy i jakiej partii sprzyja. Jest pewien wspólny kanon wartości, któremu powinniśmy być wierni, o którym warto dyskutować, ponieważ jeśli nie ma dyskusji, ten kanon jest martwy. Natomiast nie powinniśmy w obecnej zwłaszcza sytuacji doprowadzać do jałowych sporów. Powinniśmy budować jedność, powinniśmy budować siłę, powinniśmy tam, gdzie tylko możliwe, być razem i powinniśmy zdecydowanie unikać sporów, które Polaków dzielą. A niestety rzeczy związane z Muzeum II Wojny Światowej i decyzje pani minister edukacji sprzyjają dzieleniu Polaków. Niestety.